Precyzyjne trafienie. Uderzenie wymierzone w obiekt amerykański. Pojawiają się pytania o rzeczywiste straty. Reżim wojskowy. Wprowadzony stan nadzwyczajny. Miliony objętych mobilizacją. Armia postawiona w pełną gotowość bojową. Pilny dekret podpisany. Zwołane nadzwyczajne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa przy ONZ. Co tak naprawdę się dzieje i w jaki sposób sytuację mogą rozegrać Władimir Putin i Donald Trump? Jakie są warunki możliwego porozumienia i kto dyktuje zasady? Opaski zaciskowe na rękach i przerwane wystąpienie, sceny, które miały nie ujrzeć światła dziennego. Nicolas Maduro przed amerykańskim sądem, 30-minutowe posiedzenie i polityczne echo sprawy. Reakcja Moskwy i odpowiedź Waszyngtonu, padło konkretne żądanie. Porwanie kanclerza Niemiec, Berlin odpowiada Moskwie, pytanie pozostaje jedno, gdzie jest Merz? Plan zatrzymania Putina zakończył się fiaskiem, wobec sojusznika Kremla wysunięto twarde ultimatum. Atak na potencjalnego następcę głowy państwa. Głośna dymisja na Ukrainie, kogo Wołodymyr Zełenski wezwał do swojego gabinetu. Jest też wyrok dla obywatelki Tadżykistanu powiązanej ze śmiercią blogerki w Moskwie podczas operacji powiększania pośladków. O tym i o innych wydarzeniach w dzisiejszym wydaniu. Europa zmierza w stronę wojny. Decyzja polityczna o przygotowaniach do działań zbrojnych już zapadła, nawet jeśli oficjalnie nikt nie chce tego powiedzieć wprost. Tak uważa premier Węgier Viktor Orban, który twierdzi, że w Brukseli odbywają się regularne narady wojskowe. Państwa Unii Europejskiej przechodzą na elementy gospodarki wojennej, a poziom zaangażowania w konflikt wokół Ukrainy stale rośnie. Zdaniem Orbana Zachód nie chce porażki i próbuje odzyskać zainwestowane środki, licząc na zwycięstwo nad Rosją na polu walki w Ukrainie. Właśnie dlatego kampanie poborowe i coraz ostrzejsza retoryka zachodnich polityków stają się nową normą. W tym kontekście premier Węgier ostrzegł, że wybory parlamentarne w 2026 roku mogą być ostatnimi przed wojną. Według niego rząd wyłoniony po tych wyborach będzie zmuszony podejmować bezpośrednie decyzje o wojnie i pokoju. Jedyną realną szansą na uniknięcie wielkiej wojny Orban nazywa możliwą umowę między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem. Jak podkreśla, dziś jedyną drogą do zmniejszenia ryzyka konfliktu nie jest porozumienie rosyjsko-ukraińskie, lecz rosyjsko-amerykańskie. Jeśli taka umowa powstanie, ryzyko wojny może zostać radykalnie ograniczone, jeśli nie, zagrożenie pozostanie bez względu na deklarowane wartości i sympatie. Europa skończy się, jeśli nie zacznie działać według zasady muszkieterów, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Tak ostro wypowiedział się premier Polski Donald Tusk. W tle sporów o Wenezuelę i głośnych deklaracji Trumpa na temat Grenlandii, którą Waszyngton uznaje za kluczową dla własnego bezpieczeństwa, Tusk wezwał Europę do pilnego dozbrojenia. W przeciwnym razie, jak ostrzegł, sytuacja źle skończy się dla samych Europejczyków. Słaba i podzielona Europa nie będzie traktowana poważnie ani przez wrogów, ani przez sojuszników. Dlatego według Tuska Europa musi uwierzyć we własną siłę, kontynuować zbrojenia i zachować jedność jak nigdy dotąd. Inaczej koniec. Berlin odpowiada Moskwie. Kanclerz Niemiec Merz jest bezpieczny i nikt go nie porwie. To reakcja niemieckiego rządu na słowa Dmitrija Miedwiediewa, który w kontekście wydarzeń w Wenezueli dopuścił możliwość porwania niemieckiego kanclerza. Jeszcze niedawno mówił o potencjalnych operacjach w Kijowie, teraz wspomina już o Berlinie i innych stolicach. Według Miedwiediewa Merz miałby powody, by być ściganym nawet na terytorium Niemiec. Rząd w Berlinie wydał oficjalne oświadczenie. Kanclerz jest objęty jedną z najlepszych ochron na świecie, a podobne groźby są potępiane w najbardziej stanowczy sposób. Jednocześnie władze Niemiec nie widzą potrzeby wzmacniania środków bezpieczeństwa w reakcji na te wypowiedzi. Unia Europejska przełknęła cios. Europa boi się otwarcie skrytykować Trumpa za działania wobec Wenezueli. Mimo oczywistego naruszenia suwerenności tego państwa, przywódcy UE ograniczyli się do ogólnikowych apeli o prawo międzynarodowe i deeskalację. Dla Ukrainy nagle zniknęły z publicznych wystąpień. Powód jest prosty – strach. Tak bezradną reakcję Brukseli opisuje Financial Times. Gazeta wskazuje, że w UE obawiają się, iż Trump może wstrzymać wsparcie wojskowe i wywiadowcze dla Ukrainy lub uderzyć w Europę cłami. W efekcie Unia wybrała uległość zamiast zasad, co może uderzyć w nią samą, zwłaszcza w kontekście planów USA wobec Grenlandii. Choć większość zachodnich stolic nie uznawała Nicolasa Maduro za legalnego przywódcę Wenezueli, analitycy ostrzegają.
Brak potępienia ataku na inne państwo i porwania jego lidera może zachęcić kolejne kraje do podobnych działań. Zwłaszcza jeśli uznają, że Stany Zjednoczone porzuciły zasady porządku międzynarodowego opartego na regułach. Największym zagrożeniem dla Europy może okazać się kolejna operacja rozzuchwalonego Trumpa. Nie potępienie, lecz proces. W USA odbyło się pierwsze posiedzenie sądu w sprawie Nicolasa Maduro. Trwało zaledwie 30 minut, ale każda z nich była symboliczna. Maduro pojawił się na sali w więziennym stroju, z rękami skute plastikowymi opaskami. Wyglądał na opanowanego, lecz wyraźnie napiętego i słuchał zarzutów przez słuchawki z tłumaczeniem na hiszpański. Gdy sędzia zażądał potwierdzenia tożsamości, Maduro odpowiedział po hiszpańsku i próbował wygłosić oświadczenie.
Określił siebie mianem jeńca wojennego. Jestem prezydentem Wenezueli. Uważam się za jeńca wojennego. Zostałem zatrzymany we własnym domu w Caracas. Jestem niewinny. Jestem przyzwoitym człowiekiem. Nadal jestem prezydentem swojego kraju. Po tych słowach sędzia przerwał wystąpienie Nicolasa Maduro. Jego żona, Cilia Flores, również znajdowała się pod silną ochroną. Według adwokata Flores doznała poważnych obrażeń podczas zatrzymania, w tym silnych stłuczeń żeber, i wymaga badań medycznych. Sędzia formalnie odczytał zarzuty i przypomniał małżonkom o prawie do poinformowania konsulatu Wenezueli. Oboje nie przyznali się do winy. Kolejne posiedzenie sądu wyznaczono na marzec. W tym czasie przed gmachem sądu zebrały się grupy protestujących. Jedni domagali się uwolnienia Maduro, inni uznawali to, co się dzieje, za sprawiedliwy finał. Adwokat Maduro jasno zapowiedział długą i wyniszczającą batalię prawną. Przypomnijmy, Maduro usłyszał 4 zarzuty. Spisek w celu narkoterroryzmu. Spisek w celu przemytu kokainy. Posiadanie karabinów maszynowych i urządzeń o charakterze destrukcyjnym. Oraz spisek mający na celu ich posiadanie. Równolegle do procesu odbyło się nadzwyczajne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa ONZ. Rosja i Chiny potępiły działania Waszyngtonu i wezwały do natychmiastowego uwolnienia małżonków. Według Moskwy nie ma i nie może być żadnego usprawiedliwienia dla działań USA w Caracas, określonych jako cyniczne i sprzeczne z prawem międzynarodowym. Rosyjskie MSZ zażądało uwolnienia legalnie wybranego prezydenta suwerennego państwa i jego żony, wskazując, że oboje przebywają obecnie w Nowym Jorku. Stany Zjednoczone odpowiadają. Waszyngton podkreśla, że nie prowadzi żadnej okupacji Wenezueli. Operację Absolutna Determinacja ponownie nazwano działaniem stricte policyjnym. Sekretarz Rubio zapewnił, że nie ma żadnej wojny przeciwko Wenezueli ani jej narodowi. Według USA był to wyłącznie zabieg egzekwowania prawa wobec oskarżeń istniejących od dekad. Amerykanie twierdzą, że zatrzymali handlarza narkotyków, który przez 15 lat miał działać na szkodę społeczeństwa USA. Jednocześnie Departament Stanu USA oficjalnie ogłosił zachodnią półkulę wyłączną strefą interesów Stanów Zjednoczonych. Na rządowych stronach pojawiły się grafiki z hasłami „To nasza półkula” oraz „Nie igrać z prezydentem Trumpem”. Tymczasem Wenezuela przechodzi w tryb wojenny. Ogłoszono stan wyjątkowy, masową mobilizację i rozpoczęto poszukiwanie domniemanych współpracowników USA. W Caracas poinformowano, że dekret o nadzwyczajnych uprawnieniach wszedł w życie. Reżim obowiązuje przez 90 dni z możliwością przedłużenia. Najostrzejszy punkt dekretu to nakaz całkowitej czystki. Policji wszystkich szczebli polecono natychmiastowe zatrzymywanie osób, które miały pomagać lub wspierać operację USA przeciwko Maduro.
Moskwa patrzy na to bez emocji. Podział stref wpływów, komu Wenezuela, komu Ukraina. Tak sytuację opisuje Reuters, powołując się na wysokiego rangą rosyjskiego urzędnika. Według źródła Kreml faktycznie stracił w Ameryce Łacińskiej kluczowego sojusznika. Jednocześnie zatrzymanie Maduro może oznaczać powrót XIX-wiecznej doktryny Monroe'a. Zachodnia półkula zamknięta dla Europy, a Waszyngton nie ingeruje w sprawy europejskie. Dla Putina i Xi Jinpinga prezydent USA skoncentrowany na swoim regionie świata wydaje się scenariuszem do zaakceptowania. Rosja skupia się na Ukrainie, Chiny na Tajwanie.
Moskwa próbuje umocnić swoje wpływy w Azji Centralnej, na Kaukazie i w Ukrainie, co od lat stoi w sprzeczności z interesami USA. Władimir Putin publicznie nie skomentował operacji USA w Wenezueli. Rosyjskie MSZ ograniczyło się do apelu o uwolnienie Maduro i wezwania do dialogu. Głośna dymisja w Kijowie. Mimo otwartego sprzeciwu części wojska i ostrej krytyki, decyzja zapadła. Wołodymyr Zełenski postanowił, Służba Bezpieczeństwa Ukrainy nie będzie już podlegać Wasylowi Malukowi. Człowiek, który od początku tzw. Wielkiej Wojny odpowiadał za ukraińskie operacje specjalne, oficjalnie podał się do dymisji. Na jego koncie 3 ataki na most krymski, morskie uderzenia dronami Sea Baby, operacja SBU Pajęczyna, ataki na rosyjskie lotnictwo strategiczne, rafinerie i szereg innych głośnych akcji. Sam Maluk już zapowiedział, że nie znika z systemu i pozostaje w strukturach państwa, by realizować, cytat, asymetryczne operacje specjalne o zasięgu światowym. Przy okazji były już szef SBU wystosował też komunikat pod adresem Moskwy. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, jak podkreślił, nadal będzie wykonywać swoje zadania. Uderzać na lądzie, w powietrzu i na wodzie, przenikać na zaplecze przeciwnika i atakować tam, gdzie się tego nie spodziewa. Na miejsce Maluka w SBU ma przyjść Jewhen Chmara. To oficer sił specjalnych, który od 2011 roku służył w Centrum Operacji Specjalnych SBU. Ale na tym roszady kadrowe Zełenskiego się nie kończą. Na Bankowej pojawił się były minister spraw zagranicznych Dmytro Kuleba. Ukraińskie media spekulują, że może on otrzymać nowe stanowisko powiązane ze służbą wywiadu zagranicznego. W tym właśnie kontekście miało dojść do jego spotkania z Zełenskim. RBK Ukraina, powołując się na źródła, pisze o tworzeniu dodatkowego kanału informacyjnego dla Bankowej. W grę wchodzi rola doradcy, formalnego lub nieformalnego przedstawiciela prezydenta, albo objęcie kierownictwa jednej z kluczowych instytucji, w tym wywiadu zagranicznego. Rosyjski atak na amerykańskie obiekty w Ukrainie. Siły rosyjskie uderzyły w zakład należący do amerykańskiej firmy Bunge. Zakład znajduje się w Dnieprze i produkuje olej roślinny. O ataku dronów poinformował mer miasta Borys Fiłatow. Jak przekazał, z powodu zniszczeń miasto zostało dosłownie zalane olejem słonecznikowym.
Na ulicę wylało się około 300 ton produktu. Służby komunalne zasypują śliskie drogi i chodniki piaskiem oraz specjalnymi mieszankami. Ruch w rejonie zakładu ma być ograniczony przez 2 do 3 dni. Uszkodzone przedsiębiorstwo należy do firmy Bunge z St. Louis w stanie Missouri. W sieci krążą nagrania z ataku dronów bojowych. Ukraińskie MSZ nazwało to uderzenie atakiem Putina na amerykański biznes. Od początku pełnoskalowej wojny około połowa firm zrzeszonych w amerykańskiej Izbie Handlowej w Ukrainie odnotowała zniszczenia swoich obiektów. Kijów twierdzi, że takie ataki pokazują całkowite lekceważenie wysiłków pokojowych, których twarzą ma być Donald Trump. Uderzenie w prawą rękę Trumpa. Atak na bliskie otoczenie i potencjalnego następcę 47. prezydenta USA. Dom wiceprezydenta J.D. Vance'a w Cincinnati, w stanie Ohio, został zaatakowany w nocy. Wybite okna. CNN, powołując się na Secret Service, informuje, podejrzany został zatrzymany, to mężczyzna.
Nie wtargnął do środka. Incydent ograniczył się do strat materialnych. Sam Vance przekazał, że w chwili ataku nikogo nie było w domu. On i rodzina przebywali w Waszyngtonie. Wiceprezydent poprosił media, by nie publikowały zdjęć jego domu, tłumacząc to ochroną dzieci. Cytat: to realia życia w służbie publicznej. Operacja zatrzymania Putina zakończyła się fiaskiem. Międzynarodowy Trybunał Karny domaga się wyjaśnień od Tadżykistanu. Chodzi o wizytę Putina w październiku ubiegłego roku, kiedy został przyjęty z honorami, a nie w kajdankach. Jak informuje Radio Swoboda, zapytanie MTK trafiło do Duszanbe już w listopadzie, ale opinia publiczna dowiedziała się o nim dopiero teraz. Po wydaniu nakazu aresztowania wobec Władimir Putin oraz 5 innych przedstawicieli Rosji, wszystkie państwa będące stronami Statutu Rzymskiego, w tym Tadżykistan, otrzymały formalne zawiadomienie. Zobowiązanie jest jasne. Zatrzymać wskazane osoby, jeśli pojawią się na ich terytorium. W Duszanbe odpowiadają, Rosja nie jest stroną Statutu Rzymskiego. Przypominają też o dwustronnym porozumieniu z Moskwą, które przewiduje immunitet dla najwyższych urzędników państwowych. Jednocześnie władze Tadżykistanu podkreślają, że nie odmawiają współpracy z Międzynarodowy Trybunał Karny. Mimo to sąd nalega na formalne uznanie faktu braku współpracy ze strony Tadżykistanu. Sprawa może trafić pod obrady Zgromadzenia Państw Stron MTK. Kara więzienia za nękanie pierwszej damy. Sąd w Paryż wydał wyrok wobec 10 oskarżonych w sprawie cyberprzemocy wobec Brigitte Macron. Zostali uznani za winnych rozpowszechniania w mediach społecznościowych obelg i fałszywych plotek, głównie dotyczących jej wieku i różnicy wieku między małżonkami. Większość oskarżonych otrzymała wyroki w zawieszeniu od 4 do 8 miesięcy.
Jeden z nich trafi do więzienia na 6 miesięcy za niestawienie się na rozprawie. Wszyscy mają na własny koszt przejść obowiązkowy kurs szacunku w przestrzeni cyfrowej oraz solidarnie zapłacić Brigitte Macron 10 tysięcy euro. Sama Brigitte Macron nie pojawiła się w sądzie. W rozmowie z francuskimi mediami zapowiedziała kolejne procesy przeciwko osobom podważającym jej pochodzenie i tożsamość. Jak stwierdziła, z genealogią nie wolno eksperymentować, a akt urodzenia nie jest tematem do internetowych gier. Wyrok za śmiertelną operację estetyczną w Moskwa. Zatrzymano obywatelkę Tadżykistanu, która przeprowadziła zabieg powiększania pośladków i bioder u rosyjskiej blogerki Julii Burcewej. Grozi jej do 3 lat więzienia. Według informacji medialnych kosmetolożka, wynajmująca gabinet w jednej z prywatnych klinik, nie posiadała wykształcenia medycznego. Po serii zabiegów stan Burcewej gwałtownie się pogorszył. Została pilnie hospitalizowana, jednak mimo udzielonej pomocy zmarła w szpitalu. W klinice przeprowadzono przeszukania, zabezpieczono dokumentację medyczną i przesłuchano świadków. Rosyjskie media przypominają, że Burcewa pochodziła z Samary, później wyszła za Włocha i przeprowadziła się z córką do Neapolu. W mediach społecznościowych publikowała kadry z życia rodzinnego i podróży, obserwowało ją ponad 70 tysięcy osób.